Cześć, z tej strony Krzysztof. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o roli Collaborative Industry Innovator, która zapewnia zespołom inżynierskim niezbędny zestaw aplikacji do bezpiecznej i uporządkowanej współpracy w czasie rzeczywistym nad zawartością projektu. Łyk kawy i zaczynamy. Platforma chmurowa 3DEXPERIENCE, jak już wiemy, integruje wszystkie aspekty firmy w jednym miejscu, co zwiększa współpracę, usprawnia realizację oraz podnosi innowacje. Natomiast Collaborative Industry Innovator zapewnia zespołom inżynierskim niezbędny zestaw aplikacji do bezpiecznej i ustrukturyzowanej współpracy w czasie rzeczywistym nad danymi produktu. Rola ta dostarcza rozwiązania umożliwiające bezpieczne przechowywanie, organizowanie i zarządzanie treścią oraz wyszukiwanie właściwych danych do ponownego ich wykorzystania, a także nawigowanie po strukturze produktów w przeglądarce internetowej, prostego przeglądania i porównywania plików 3D. Dodatkowo zapewnia wielu aplikacjom CAD bezpośredni wkład w pojedynczą strukturę produktu, eliminując potrzebę niezależnego zarządzania i łączenia oddzielnych, częściowych struktur. Dzięki temu, że wszystkie informacje znajdują się w tym samym miejscu, każdy jest na bieżąco, a także ma dostęp do jednego aktualnego źródła. Pomaga to zespołom uniknąć ryzyka braku synchronizacji wersji modelu lub konfiguracji. Collaborative Industry Innovator opiera się na wspólnym modelu danych dla procesów projektowania, produkcji oraz symulacji. Dzięki środowisku w chmurze, działającemu online, możliwe jest wprowadzenie na rynek coraz to bardziej unowocześnionych produktów w krótszym czasie przez średnie, jak i duże firmy. Innowacje branżowe stosowane w 3DEXPERIENCE są jedyną technologią na rynku, która obsługuje tzw. projektowanie oparte na danych. Rola ta jest rozszerzeniem 3D Swimmer, dostarczającym dodatkową funkcjonalność ułatwiającą zarządzanie plikami. Collaborative Industry Innovator zapewnia dostęp do 19 aplikacji, a są to m.in. aplikacja 3D Markup, która zapewnia wymianę informacji pomiędzy osobami współpracującymi nad projektem, a także oferuje proste i wydajne narzędzie do analizy 3D w przeglądarce internetowej. Pozwala to na tworzenie opisów złożeń, rysunków oraz części, aby wyraźnie komunikować zmiany projektowe za pomocą cyfrowych etykiet. Warto również wspomnieć o aplikacji 3D Space, która umożliwia tworzenie i zarządzanie przestrzeniami współpracy, które są przeznaczone do przechowywania treści oraz ich tworzenia. Przestrzenie współpracy posiadają różne typy widoczności, co pozwala na zapewnienie określonej dostępności dla pozostałych użytkowników. Dzieli się je na publiczne, chronione oraz prywatne. Dostęp do treści oznacza możliwość wyszukiwania, eksplorowania, przeglądania czy otwierania ich. W tej aplikacji każdy użytkownik otrzymuje do dyspozycji 20 GB przestrzeni chmurowej.
Nie zapominajmy również o aplikacji Collaborative Lifecycle, pozwalającej zarządzać cyklem życia produktu od momentu powstania koncepcji do gotowego modelu, uwzględniając przy tym gałęzie, wersje i duplikaty projektu. Collaborative Lifecycle zapewnia także kontrolę dostępu do plików na różnych etapach jego powstania. Wymienione aplikacje to tylko mały wycinek możliwości roli Collaborative Industry Innovator. Aby dowiedzieć się więcej, zapoznaj się z treściami na naszym kanale oraz materiałami znajdującymi się na naszej stronie internetowej, do której link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję za uwagę i miłego dnia.